Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam długie szpilki do namiotu lub tarpa. W zasadzie można to nazwać szpilami. Jest to produkt chińskiej firmy marki WideSea. Tam, gdzie to oczywiście kupiłem, jest to sprzedawane w czteropaku w kolorze czerwonym. Prawdopodobnie gdzie indziej można to dostać też w innej ilości, w innych kolorach. Każdy sobie musi poszukać samemu, czy mu nie odpowiada taki kolor akurat, ale to jest kolor dosyć widoczny. Na pewno takiego czegoś w terenie, gdzie jest kolor zielony, brązowy, to takiego czegoś raczej nie zgubimy. Zapakowane w taki woreczek foliowy, nie ma tu jakiegoś konkretnego woreczka takiego transportowego, jakiegoś takiego lepszego. No, jak widać, jest to długie, no niby lekkie, ale nie aż tak mocno. Do niektórych namiotów są dołączane tego typu szpilki. No to jest coś jak szprycha rowerowa. To jest dziadostwo totalne. Praktycznie w miękkim gruncie takie coś samo wychodzi. Naprawdę musi być dobry grunt, twardy, żeby takie coś trzymało się podłoża i samo nie wychodziło. Tutaj raczej tego nie będzie. Do tej pory używałem właśnie takich śledzi. Też sprawdzają się jak najbardziej w miękkim gruncie. W miarę jeszcze to działa. W zależności właśnie co rozstawiamy, jak mocno będzie się to nam trzymać. Jakoś do tej pory takie śledzie w takiej formie aluminiowe i lekkie mi się sprawdziły. Ale sobie dokupiłem szpilki takie długie do potestowania, czy to będzie lepiej, czy to będzie gorzej. Materiał, z którego to zostało wykonane, to aluminium. No, kolor jak widać tu jest czerwony, końcówka jest srebrna. Jest to dosyć długie. Rozmiarówka to 23 cm. Waga jednej takiej szpilki to 35 gramów, więc pomimo, że są długie, no to są dosyć ciężkie. Ta chociaż ma długość znacznie jest krótsza, no to jest zdecydowanie też lżejsza. To ma chyba 16 cm albo 18.
No ale i tak według mnie te są bardzo dobre. Bardzo często z nich korzystam. Teraz przyszedł czas na powiedzmy szpilki. Mamy tu też u góry taki otwór, więc możemy sobie dodać na przykład taką pętelkę. Jest to dosyć pomocne przy wyciąganiu. Jeśli głęboko wsadzimy, końcówka nam wystaje, to tu wystarczy oto pociągnąć i wyciągnąć. Tutaj akurat tego nie ma. Jeśli chcemy, to montujemy, jak nie chcemy, to nie. Ale tutaj oczywiście jak tą szpilkę sobie włożymy w grunt, wystaje nam ta końcówka. O tą końcówkę też możemy sobie tutaj pociągnąć, bo fajnie się tutaj to trzyma w dwóch palcach i da się to wyciągnąć. No oczywiście takie szpilki bardzo fajne są na pewno w bardzo miękkim gruncie, ewentualnie może zimą, czy coś w tym rodzaju. Na pewno długie szpilki mogą być lepsze od krótkich śledzi, chociaż w większości, w moim przypadku, gruntu takie śledzie są bardzo dobre i trzymają się dobrze. Tego to nawet nie ma co porównywać. Tu wystarczy zobaczyć, jakie to jest krótkie i jakie cienkie. To jest dziadostwo totalne. Chociaż w niektórym gruncie oczywiście też jak najbardziej da się to włożyć, w bardzo twardym i jakoś to trzyma, ale raczej w miękkim takie coś wychodzi praktycznie samo. Tutaj widzę, że no, długość w zasadzie tutaj ma znaczenie, bo ile tutaj mamy oczywiście takie powiedzmy skrzydełka i one mają większą powierzchnię styczności z gruntem i to dobrze trzyma, to w sumie nawet nie potrzeba też takich dłuższych, chociaż tego rodzaju też są takie długie chyba jak te. No ale tutaj szpila taka długa, jak ją włożymy, czy to w twardy grunt, czy w bardzo miękki, to raczej jest to nie do ruszenia, no bo bardzo głęboko to siedzi w gruncie, więc trzyma się tylko ta końcówka, więc nie ma szans, żeby to się gdzieś tam kiwało, rozruszało się i wyszło samo. Nie ma praktycznie szans. Nie wiem, czy są jeszcze nawet może dłuższe od tego, no ale i tak te są według mnie długie i ciężkie, no bo w zależności też ile takich potrzebujemy, na przykład powiedzmy do rozstawienia tarpa potrzebuję minimum 3 lub ewentualnie w innej konfiguracji 5, więc akurat tutaj mi jeden brakuje, ale 3 sztuki jak najbardziej. No to już waga wzrasta. A jeśli będziemy mieli na przykład wykorzystywać takie szpile długie przy namiotach, no to tam czasami tych szpil trzeba dużo więcej, więc waga oczywiście wzrasta. No ale oczywiście w bardzo kiepskim gruncie takie szpilki będą zdecydowanie lepsze. No tego się raczej połamać nie da, jest to na tyle grube, masywne, więc nic tam się z tym nie dzieje i nie stanie. To też w zasadzie z tym nic się nie dzieje. Bardzo dobre, jak na razie.
No z tych pewnie będę jakiś czas używał, jakoś tam przetestować trzeba to, jak to działa. No ale sądzę, że jak ktoś potrzebuje do miękkiego gruntu, to kupuje takie długie szpile, ewentualnie mogą być też długie śledzie, albo wystarczy nawet i takie, które w moim przypadku akurat się sprawdzają. No ale w miękkim gruncie lepiej mieć coś dłuższego niż krótszego. No i jakość sama wykonania tego jak najbardziej jest w porządku. No w zasadzie co tutaj można zepsuć, nie ma tu nawet żadnych jakichś zadziorów czy coś w tym rodzaju. Jest to bardzo dobrze zrobione. Każda jedna sztuka. No i w sumie to jest w zasadzie jednorazowy zakup, no bo nie sądzę, żeby to się miało zepsuć, no chyba że ktoś zgubi, ale właśnie po to jest też taki kolor, żeby tego w terenie nie zgubić. Nawet gdzieś takie coś zostawimy przez przypadek, no to z daleka taki kolor jest dosyć widoczny i będzie w porządku, raczej takiego czegoś nie zgubimy. Jak ktoś potrzebuje, może dołożyć sobie tutaj taki, jak tutaj kawałek sznureczka, chociaż akurat tutaj nie jest to konieczne, ale jak ktoś chce, to może. Ja takie coś jak najbardziej polecam, jak ktoś oczywiście potrzebuje takie długie i takie ciężkie. Przykładowe wykorzystanie szpilek do rozstawienia tarpa. No, same szpilki, jak widać, dobrze się trzymają. Nie chcą wyskakiwać same. Tu mam jedną, drugą i trzecią. I wszystko ładnie się trzyma. Tu akurat jest grunt dosyć twardy, no ale w miękkim nie sądzę, żeby coś się działo złego. Czasami mam też rozstawiony tarp w innej konfiguracji, w innym terenie. Troszeczkę tam szpilki sobie mniej radzą dobrze, te krótkie, znaczy w zasadzie krótkie śledzie, no ale te szpilki powiedzmy takiej długości na pewno sobie dadzą radę. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.